Właściwie to następna część, już trzecia.
Czekaj.
Pomóżcie.
O nie, nie mam H P.
Ale wiesz, że to była trzecia.
A, no to czwarta.
Nie?
No, dobiją mnie.
Jędrek!
Nie lecę po ciebie, Jędrek. trzysta metrów jestem.
Ja też.
Więc jeszcze może ich zabijemy.
Ja nie mogę.
To jest jakiś Japończyk.
<laughs>
Japończyk. A nie Chińczyk czy Tajwańczyk?
Sieją kłanieczą.
Nie, Japończyk.
Nigdy nie myślisz. Bo Chińczyk, Tajwańczyk i Japończyk.
Ale on ma flagę, on ma flagę Japonii.
Tajlandczyk.
A dobra.
Jak już.
Gdzie jest ciężarówka?
Dobra, mam chłopa tego.
Gdzie jest ciężarówka?
To nie ten, to nie ten. To nie Japończyk.
Gdzie on jest?
O, mam krosa, jadę.
Ten Japończyk jest spocony.
To jest spocony, to jest spocony Suzuki.
Spocony? Ej, co ci powiem? Ten chłop w ogóle nie był spocony.
Ale nie ten, to nie jest Japończyk.
Typie, on ma na imię pewnie spocony Suzuki.
To nie jest ten Japończyk.
On ma na imię spocony Suzuki.
Oho, ej, patrz co miał. On miał amunicję.
Nie, nie miałem.
On ma na imię spocony Suzuki.
Jakby co, widzowie, nie wywaliło wam mnie,
Co?
Typo miał.
tylko ja po prostu się nie odzywałem chwilę.
Jakiś typo to miał.
A, to ja to sobie wezmę. Ej, jak...
Gdzie jest
Dobra.
Ty, młota mam!
ciężarówka?
Ej, młota mam.
Dobra, odrodzicie mnie.
Haha, prze przeleciałem ciężarówkę w ogóle.
A właśnie, e, e, przez, ja przez Kumę, Pumę.
Ta, ja już, ja już jestem przy furgonetce.
Synotyk. Dobra, widzimy kolejne strefy. Pa, jak mała strefa już będzie.
Co to tak to mam nie
Kurde, zgubiłem swój motor.
Typie, typ stoi koło mnie i patrzy, jak ja go odradzam dosłownie.
Dobra, mam.
No nie. Powiedziałem.
Widzę, że giniecie.
No, naprawdę.
Nie no, mi się, mi się wydaje, czy ja, czy ja to...
Kuba, ty go młotem nie pokonasz. Żadnym
Nie.
Aha!
młotem ty tego nie zrobisz.
Aha!
To jest żart. To żartujecie.
Aha!
Kuba, Kuba co myśli, że młot to najlepsza broń i młotem każdego zabije.
Ja nie miałem żadnej lepszej broni!
O ja.
Ale da, typie, wiesz, że pompą byś nawet ich prędzej zabił niż tym młotem.
Szarą pompą.
Powiem ci tak, dla mnie młot jest tylko do uciekania.
No. No. Młot jest, jeśli chodzi o walkę, młot jest słaby.
Yy, przegrałem to.
Nie no, oni są spoceni.
Oni są takimi spocuchami, że to nie ma co.
Gdzie oni są?
Bierz nasz lód i uciekaj.
Gdzie oni są w ogóle?
Ale po co brać lód?
Nie no, każdy ucieka.
Nie ucieknę im, dobra, nie ucieknę im.
Super, piąte miejsce zajęliśmy.
No, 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 dobra, w gotowości.
Dobra, lobby.
Kuloby.
A nieważne.
No dobrze.
No bo widzowie, to będzie koniec tego odcinka.
Kolejna część.
Nie będzie kolejnej części.
Kuba.
Why?
Kuba, mam pytanie.
No bo potem mi to ciężko jest wrzucać, sortować. No więc ja was żegnam. Nagram od razu następny odcinek, tylko to wrzucę. Nara.